Dzień dobry, witam pana na portalu i w gazecie Bolec.Info. Proszę się przedstawić naszym czytelnikom.
Dzień dobry, Marcin Tobułka, Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu.
Czym się pan zajmuje?
No, ogólnie rzecz biorąc, zajmuję się bocianami, a szczególnie ich biologią lęgową. W naszych badaniach sprawdzamy, jak zmieniające się środowisko rolnicze wpływa właśnie na bociana białego, na zmianę jego liczebności, no i przeżywalność lęgów i sprawy z tym związane.
To proszę powiedzieć, jak to wpływa w tej chwili właśnie rolnictwo na...
No niestety, no nie mogę powiedzieć nic pozytywnego, bo zmiany w rolnictwie, które obecnie w naszym kraju występują, no bardzo negatywnie wpływają na bociana, no i też na wiele innych gatunków ptaków tak naprawdę, bo intensyfikacja rolnictwa, coraz większa mechanizacja i chemizacja, no, niszczy praktycznie bazę pokarmową. Do tego mamy bardzo silne ruchy związane z przekształcaniem gruntów, łąk i terenów podmokłych na uprawy monokultury. Tak naprawdę bardzo duże obszary pól są scalane i tworzą się duże obszary jednogatunkowych upraw, no co dla wielu gatunków ptaków, a dla bociana w szczególności jest bardzo negatywną zmianą.
A bocian się jakoś nie broni przed tym?
No w zasadzie nie ma jak. Znaczy broni się w tym, że po prostu opuszcza gniazda. No i tych bocianów z roku na rok w naszym kraju jest mniej po prostu.
Jak to pan ocenia? To znaczy ile mniej z roku na rok?
No, znaczy to trudno jest powiedzieć, bo znaczy wiemy mniej więcej, ile w przeciągu ostatnich 10 lat ubyło.
Procentowo powiedzmy.
No i to jest mniej więcej 10-20% bocianów przynajmniej w zachodniej Polsce ubyło. Lepiej jest w Polsce południowo-wschodniej, gdzie to rolnictwo jest bardziej tradycyjne, gdzie jest ciągle dużo pastwisk, łąk, takich terenów podmokłych. Tam bociany mają się dobrze i tam tak naprawdę 3/4 populacji polskiej jest w tej ćwiartce północno-wschodniej. A tutaj w zachodniej Polsce, szczególnie na Dolnym Śląsku, no z bocianami jest, mówiąc krótko, kiepsko.
No tam właśnie, tam gdzie więcej bocianów, to faktycznie więcej się życia. Tak to wychodzi ze statystyki.
Tak to wychodzi.
No bo to jest tradycyjny ruch. Jak pan ocenia tego typu inicjatywy, jakie tutaj się w Tomaszowie Bolesławieckim zrodziły?
No, to są bardzo pozytywne inicjatywy, no bo jakby uwrażliwiają ludzi, którzy na co dzień, że tak powiem, podejmują decyzje, które też wpływają na nasze środowisko, jak postępować, żeby dla przyrody było to w miarę pozytywnie, żeby się rozwijać w sposób zrównoważony, niekoniecznie zachowując w całości, ale żeby chociaż część tej przyrody oszczędzić i żeby nam się żyło dobrze, bo tak naprawdę im więcej tej dzikiej przyrody wokół nas, to tym lepsze środowisko dla nas, czy też jakość życia dla nas lepsza.
Środowisko naturalne i zdrowiej nam po prostu.
Oczywiście, przede wszystkim zdrowiej.
Po raz pierwszy pan jest tutaj w tych okolicach.
Tak, tu, znaczy w okolicach nie po raz pierwszy, ale tutaj konkretnie to pierwszy raz, tak.
I jak początek tej
No super, no ja ogólnie jestem dużym fanem Dolnego Śląska i historii, i samego tego terenu, także każdy wyjazd na Dolny Śląsk jest dla mnie bardzo interesujący.
Co by pan życzył bocianom czy bocianolubom? Co pan by chciał?
No jak najwięcej łąk, jak najwięcej mokradeł, no i pokarmu dla bocianów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.